Zachowanie. Ja jako trener przeszedłem wszystkie kategorie. Mam na myśli, nawet jak kończyłem karierę piłkarską, to trenowałem siedmiolatków, dziesięciolatków.
Mhm.
Później byłem najpierw trenerem, drugim trenerem w drugiej drużynie juniorów, później pierwszym trenerem, drugim trenerem, później pierwszym trenerem w pierwszej drużynie juniorów, w drugiej drużynie Osasuny.
Drugim trenerem, drugim trenerem.
Nie, ja, ja nie przeskoczyłem tak jak w wielu przypadkach się zdarza, że byli piłkarze, nie wiem, potrenują rok czasu czy ileś i od razu, od razu chcą prowadzić drugą ligę czy też ekstraklasę. No kurczę, wiesz, nazwisko ci pomoże w tym, żeby dostać szansę, no ale, no ale nie jest też tak łatwo ją wykorzystać wtedy, kiedy brakuje ci tego doświadczenia, które po drodze powinieneś zdobyć.